No cześć siemaneczko, witam Was w całej swojej serdeczności na swoim kanale. Z tej strony Michał, a dziś, cóż, dziś wrócimy do tematu F X-a w Dellu D osiemset. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka, padła przy flaszowaniu wideobiosu. Czy uda się to dzisiaj ocalić? Tego nie wiem, więc cóż, nie przedłużając, zaczynajmy. Jak pamiętacie, sflaszowaliśmy tę kartę, czyli Nvidia F X pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt wideobiosem z Inspirona osiem tysięcy sześćset. Cała procedura przeszła poprawnie, nie było żadnego problemu do momentu uruchomienia ponownie komputera. Po ponownym uruchomieniu wystąpiły artefakty, no i w zasadzie już po temacie. Postanowiłem więc poszukać Inspirona osiem tysięcy sześćset. No i tak się składa, że udało mi się takowego znaleźć. Łatwo nie było, ale udało mi się znaleźć. Mamy tutaj takiego oto Inspironka osiem sześćset. Jest to budżetowa wersja Della D osiemset. No i myślę, że na tym kadłubku sprawdzimy sobie zaraz, czy uda nam się ożywić tę kartę. Być może ona bez problemu na nim wstanie. Tego jeszcze nie wiem, zaraz sobie to sprawdzimy, a zanim sobie to sprawdzimy, troszkę historię tego Inspirona osiem sześćset Wam opowiem. A mianowicie dorwałem sobie tą osiem tysięcy sześćset na Allegro, a okazało się, że na tymże właśnie Allegro sprzedawał ją mój znajomy i też subskrybent kanału Radek. Radek sprzedaje co jakiś czas całkiem fajne retrograty na Allegro. Link do jego kanału sprzedażowego na Allegro pozostawiam Wam w opisie tego filmu, a od siebie mogę tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi o Radka, bardzo fajnie tutaj robi opisy tych sprzętów. Generalnie dostaje się coś w sumie lepszego niż wynika z opisu, jeżeli o mnie chodzi. Jestem zadowolony. No i generalnie ma też bardzo dużą tolerancję na Januszy biznesu, bo tego Wam jeszcze o sobie nie mówiłem, ale w momencie, kiedy dokonuję jakichś zakupów via Allegro bądź O L X, często jestem takim właśnie Januszem z wąsem, który sugeruje, żeby coś sprzedać mu za nie więcej niż pięćdziesiąt złotych. Więc Radek tutaj wykazał się też sporą cierpliwością. Tak naprawdę w momencie, kiedy negocjowałem zakup tego sprzętu, nie wiedziałem, że Radek to Radek na tymże Allegro. Wyszło to później w toku rozmowy. No i <laughs> cóż, troszkę było mi wstyd, ale no taki już jestem, no nic nie poradzę. Dzięki temu też bardzo wiele sprzętów udało mi się za te pięćdziesiąt złotych kupić. No i też dzięki temu wy macie co oglądać, bo gdybym miał za nie płacić krocie, to pewnie nie byłoby tyle tego na kanale. Jeżeli chodzi o Inspirona osiem tysięcy sześćset, myślę, że przyjdzie czas i na niego, i nim też się kiedyś zajmiemy. Natomiast na razie to sobie go zamykamy, odstawiamy go gdzieś tutaj na bok. No i wracamy do naszej D osiemset i sprawdźmy, czy to ma szansę zadziałać. Przede wszystkim, czy ta karta wstanie w pierwszej kolejności w Inspironie osiem tysięcy sześćset, a jeżeli wstanie w Inspironie osiem tysięcy sześćset, spróbujemy ją przeflaszować wideobiosem z D osiemset, żeby przywrócić ją do tegoż właśnie kadłuba i sprawdzić, jak może tutaj pracować fajna karta z serii F X na maksymalnych swoich możliwościach. Czy to się uda? Nie wiem, sprawdźmy.
No dobra, mamy naszego Inspirona osiem sześćset, mamy naszą grafę przeflaszowaną wideobiosem z Inspirona osiem sześćset. Ech, cóż, próba. Sprawdźmy, czy to ma szansę zadziałać. trzy, dwa, jeden. Ej. Coś... E. Coś się dzieje, coś się dzieje. No i lipa, czyli po wszystkim, panie i panowie. Skoro nie działa, a nie mam specjalistycznego sprzętu, a nikt nie chce się bawić w reanimację retro, nie pozostaje mi nic innego. Termoobieg sto dziewięćdziesiąt stopni, no i cóż, czas pokaże, czy to w ogóle miało jakikolwiek sens. Karta złożona i teraz najlepsza akcja. Zaczekam, aż przejdzie trzy D Mark na karcie cztery dwieście Ti trzydzieści dwa mega i zobaczymy, czy tutaj ruszy nam to kwadro. Jeżeli ruszy, <laughs> nie mam pytań, bo okazuje się, że piekarnik jak zawsze daje radę. Dobra, pany i panewki, piekarnik dał radę, czy nie dał rady? trzy, dwa, jeden. Ej! Nie chcę wam nic mówić, ale to chyba żyje. Haha.
Jak widzicie, podjąłem desperacką próbę ożywienia Quadro Go F X siedemset i jak było widać, nawet na początku dawało to radę. Niestety przy pierwszym większym obciążeniu znów zaczęła walić artefaktami, więc generalnie no to cóż, F X pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt Dead, Quadro G L F X siedemset Dead, więc jaka konkluzja? Czy jest możliwość posiadania w miarę działającego i jednocześnie chłodnego F X-a w takim kadłubku Della D osiemset? No, I tak, i nie. Tak, ponieważ mamy jeszcze taką kartę jak F X pięć tysięcy dwieście i tak na dobrą rzecz w konfiguracji sześćdziesięcioczteromegabajtowej mamy studwudziestoośmiobitową przepustowość pamięci i jej wydajność jest przyzwoita. A nie, no dlatego, że tak na dobrą rzecz w momencie, kiedy byśmy mogli kupić na przykład D osiemset z cztery dwieście Titanium też w wersji sześćdziesięcioczteromegabajtowej, no to okazuje się, że jego wydajność względem takiego F X-a pięć tysięcy dwieście jest wyższa. Co prawda nie w grach Direct dziewięć, ale no nie oszukujmy się, gry z Direct dziewięć to na F X-ach tak średnio sobie radzą, a jeżeli chodzi o F X-a pięć tysięcy dwieście to już tym bardziej. Więc cóż, no hmm, jeżeli ja bym miał wybierać, to wolałbym w tym przypadku zainwestować w Titanium cztery dwieście. Natomiast cóż, no jest tak, że nie zawsze mamy wybór i generalnie taki F X pięć tysięcy dwieście również da nam radę. Jego wydajność jest pomiędzy F X, pomiędzy cztery tysiące dwieście Titanium trzydzieści dwa megabajty a cztery tysiące dwieście Titanium sześćdziesięcioczteromegabajtowej wersji. Jeżeli chodzi o jego możliwości, no to tak wygląda jego wynikowa przy stokowych zegarach zaraz po instalacji sterowników. No a tak wygląda jego wydajność po podbiciu zegarów, y, rdzenia do trzystu megaherców, a pamięci do sześciuset megatransferów, czyli trzystu megaherców. I generalnie uważam, że no, śmiało można te zegary w tej karcie akurat tak podbić, dlatego że po pierwsze y, mamy nadal w miarę dobrą temperaturę jak na F X-y, bo oscylujemy gdzieś w granicach tych osiemdziesięciu stopni, co w przypadku kart F X jest jak najbardziej ok. No i też no, nie mamy żadnych efektów ubocznych takiej lekkiej modyfikacji, więc uważam, że śmiało można w coś takiego sobie pójść. Jeżeli chodzi więc o F X-y w Dellu D osiemset, jeżeli chcecie poznać moje zdanie, jest to oczywiście moja subiektywna opinia, no to jedyny sens F X-a to właśnie taki pięć tysięcy dwieście w wersji sześćdziesięcioczteromegabajtowej. I w zasadzie tyle. Jeżeli tutaj chcielibyśmy zamontować jakąś poważniejszą kartę, no to wydaje mi się, że po prostu nie ma sensu, mija się to z celem. Nawet na stokowych zegarach takie F X-y pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt czy Quadro Go siedemset F X Mają blisko dziewięćdziesiąt parę stopni. Jesteśmy w stanie to w jakiś sposób tam zbić, no ale robi się wtedy też bardzo głośno w samym kadłubie, a to też jakby obniża nam komfort grania na takim retro sprzęcie. Oczywiście, jeżeli chodzi o karty zastosowane w tym kadłubie, były również karty z serii A T I Radeon dziewięć tysięcy sześćset, natomiast z tego, co piszą na forach, no to miały one lekko w granicach stu, stu paru stopni podczas obciążenia. Co za tym idzie, nawet jeżeli jakieś do dzisiaj przeżyły, no to są już mniej więcej na tym samym etapie co Quadro i pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, którą w tej chwili trzymam w ręce. Więc z mojej strony ja uważam, że nie ma sensu w takie grafy w tym kadłubie iść. Jeżeli natomiast chcielibyśmy kadłub z F X-em pięć tysięcy sześćset koniecznie, albo z jakimś lepszym F X-em niż pięć tysięcy dwieście, no bo nie szarujmy się, to jest taki entry level w F X-ach, no to uważam, że tutaj całkiem fajną alternatywą jest taka Toshiba. To jest Toshiba P dziesięć, ona już u nas, na, u mnie na kanale była. Jest ona zbudowana w oparciu o stacjonarny procesor Pentium cztery oraz F X pięć tysięcy sześćset. Jeżeli chodzi o jej wydajność, możecie sobie zobaczyć na filmie jej dedykowanym. Jest tam też cały disassembly tego kadłuba. Tutaj jeżeli chodzi o chłodzenie samego układu graficznego, zrobiłem drobną modyfikację, którą też sobie możecie tam fajnie podglądnąć. Ta modyfikacja jak najbardziej działa i temperatury w przypadku tego układu są jak najbardziej ok. Sam laptop działa bez problemu w oparciu o system Windows dziewięćdziesiąt osiem. Można do niego zainstalować też wszystkie sterowniki. Więc ze swojej strony, jeżeli byście chcieli coś mocniejszego z serii F X, jak najbardziej mogę polecić tą Toshibkę. I jeżeli chodzi o tą Toshibę, uważam, że nie macie się co bać tutaj Pentium cztery, dlatego że pomimo tego, że to jest stacjonarne Pentium cztery, to jeżeli chodzi o kulturę pracy, jest tutaj całkiem, całkiem ok. Natomiast jeżeli chodzi o D osiemset, tak jak już wcześniej wspominałem, dla mnie osobiście maksem, który tutaj ma jakikolwiek sens, jest właśnie F X pięć tysięcy dwieście. I generalnie jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie tutaj na poprzednim filmie próbowałem wrzucić BIOS do Inspirona osiem tysięcy sześćset, ponieważ ten BIOS obsługuje pamięci D D R trzysta trzydzieści trzy megahercy, a D osiemset tylko i wyłącznie dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców. Ma to jakiś drobny wpływ na wydajność, więc im więcej, tym, no cóż, zawsze lepiej w tych naszych retro złomkach. Zresztą sama kwestia tego, że możecie coś zmienić, jest fajna. Niemniej Inspirona osiem tysięcy sześćset BIOSu wrzucić się tutaj nie da.
Ale da się wrzucić BIOS z Precisiona M sześćdziesiąt, a BIOS z Precisiona M sześćdziesiąt również obsługuje te pamięci z częstotliwością trzystu trzydziestu trzech megaherców. Jak to zrobić? Ano, ściągamy sobie najnowszy BIOS Precisiona M sześćdziesiąt, następnie wpisujemy taką komendę. No i jak widzicie tutaj ładnie na drugiej przebitce bez problemu ten BIOS nam się instaluje i po restarcie mamy już tutaj pełną obsługę pamięci D D R trzysta trzydzieści trzy megaherce bądź trzysta trzydzieści trzy megatransfery, jak kto woli, i sto sześćdziesiąt sześć megaherców. I cóż, jeżeli chodzi o te kadłuby Della D osiemset, myślę, że wyczerpaliśmy już temat do cna. Ja już raczej na kanale do tych kadłubów wracał nie będę. Osobiście zostawiam sobie w kolekcji tego z F X-em pięć tysięcy dwieście oraz tego z Titanium cztery dwieście w wersji sześćdziesięcioczteromegabajtowej. Mam jeszcze inne wersje trzydziestodwumegabajtowe z sześćdziesięcioczterobitową szyną i być może jak kanał się trochę mocniej rozwinie, jak zdobędziemy trochę więcej subskrypcji, to na jakiś tam jubileusz zrobimy sobie tutaj na kanale konkurs, w którym jakiś z tych kadłubków Wam oddam, tak jak już raz miało to miejsce. Natomiast na ten moment myślę, że mamy konsensus i tyle ile się da, tyle się da, więcej nie nada. Jeżeli chodzi o gry, no to tak jak w przypadku D osiemset z Titanium cztery dwieście w wersji sześćdziesięcioczteromegabajtowej, mniej więcej na to samo możecie sobie pozwolić i w tym kadłubie. I nic mniej, nic więcej. Fajnie jest posiadać kartę F X, choćby nawet pięć tysięcy dwieście w D osiemset, no bo jest to już taki relikt przeszłości, który dzisiaj coraz ciężej jest dostępny na rynku. I ja się cieszę, że finalnie i taki kadłub trafi do mojej kolekcji. Natomiast na ten moment myślę, że z mojej strony to będzie tyle. I na koniec chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować wszystkim za wkład, jaki wnosicie do tego kanału, za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie lajki, komentarze, za wszelkiego rodzaju support, czy to finansowy, czy to donaty w postaci sprzętu. Wszystkim Wam z całego serca serdecznie dziękuję. Również za wsparcie poza kanałem, gdzie piszecie do mnie często na Messengerze, gdzie możemy porozmawiać sobie o retro złomkach. Z miłą chęcią też niosę Wam tam pomoc, jeżeli ktoś potrzebuje o coś spytać, czegoś nie wie. Być może wiem, zawsze warto spytać, nigdy nikomu nie odmówiłem i też nie pozostawiam w większości tych zapytań bez odpowiedzi. A na ten moment z mojej strony to będzie tyle. Dzięki, cześć!